Hej, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na cały dzień jedzenia ze mną. Ja aktualnie nie liczę kalorii, ale pomyślałam sobie, że pod film policzę i będę się starała, żeby to był taki jadłospis mniej więcej na 2000 kalorii. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale zaczynamy od śniadania, bo jestem już mega głodna. Dla mnie dzień bez śniadania jest dniem straconym, a jak pewnie wiecie, u mnie śniadanie w 90% przypadków równa się placek, omlet, placuszki i wszystkie inne tego typu rzeczy. I dzisiaj właśnie zrobimy placuszki z serka wiejskiego. Jedyna rzecz, która mnie martwi, to brak owoców, bo mam tylko banany, pół figi i mango świeże i mango mrożone, podczas gdy nie lubię mango, więc... Ale na pewno coś wspólnie wymyślimy, także zapraszam Was do dalszej części filmu. Do tych placków, które będziemy dzisiaj robić, przyda nam się budyń. I słuchajcie, uwielbiam moją mamę za to, że ona obserwuje razem ze mną Fit News Polska. I ostatnio właśnie tam były te budynie z... To są z winiary akurat, ale ja uwielbiam je, bo są bez cukru i właśnie mają co jakiś czas różne ciekawe smaki. I mamy, proszę bardzo, słony karmel i pistacje. I tak jak widzicie, pistację mam już napoczętą, także dzisiaj też ją wykorzystamy. I to jest tak naprawdę wszystko, czego potrzebujemy do placków, czyli jajko, budyń, proszek do pieczenia, serek wiejski i mąka. Ja tutaj będę używać owsianej, ale możecie użyć też zwykłej tortowej albo każdej innej, jakiej chcecie. Dobra, może nie każdej, bo są takie mąki, które mają inne właściwości, na przykład kokosowa. Ona ma bardzo dużo tłuszczu i bardzo wszystko wsiąka i potem jak użyjecie tylko mąki kokosowej, to placki są takie, łamią się, nie da się ich obracać zazwyczaj, więc tego nie polecam. Oczywiście nie wcisnęłam nagrywania, ale wrzuciłam tu już jajko i serek wiejski.
Dobra, słuchajcie, więc podliczyłam wszystko i to śniadanie ma 450 kalorii i ponad 30 gramów białka bez użycia odżywki białkowej. Także myślę, że to jest naprawdę niezły wynik i jest pyszne.
Try to be honest, I'm not good at letting down my guard, but I really want it. Before you, I was running in the dark. When you said this was goodbye, that's when I realized I can't live without, I can't live without you. So I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer, I want you and only you. I got nothing left to lose. So I'll keep waiting for you. It's the only thing that I can do to keep my composure. Oh, I need you closer, I want you and only you.
Poszliśmy do Lidla i klasycznie nie jadłam od rana, a mamy 15, więc precelek w drodze do domu i będziemy robić obiad jakiś. A to się, moi drodzy, dzieje, jak zapominacie siatki na zakupy. Cześć! Cześć! Chcesz ananasa? Chcesz? A może chcesz gdzieś jechać, co? W trakcie zjadłam półtora precla. Byłam taka głodna, ale to nic, dlatego nie popełniajcie mojego błędu i nie robimy takich długich przerw od jedzenia. I co teraz? Teraz robimy obiad. I obiad będzie super szybki, bo będzie to po prostu makaron z łososiem. Łososia mam już upieczonego, ale jak nie chcecie piec sami, to można kupić takie gotowe pieczone kawałki w Biedronce czy w Lidlu. Także to jest mega wygodne i fajne, szybkie Więc ugotujemy sobie makaron i potem to połączymy z łososiem i z bieluchem, a do tego z boku jakieś pomidorki, bo fajnie pasowałby też szpinak, ale go nie mam. Nie pomyślałam, żeby kupić. Swoją drogą, jak chodzicie do Lidla, to ja bardzo polecam ten makaron i my go kupujemy już od wielu, wielu <laughs> lat i jest naprawdę przepyszny. Nie ma obiadu bez deseru, więc batonik z Lidla. One mają genialne makro, bo to jest 50% białka. Wiem, że dla niektórych osób smakują jak wióry, ale dla mnie smakują dobrze, więc... Powiem Wam tak, ten trening, który dzisiaj zrobiłam, niesamowite. Ostatnio Wam mówiłam o tym, że teraz trenuję trochę inaczej, ale od tamtej pory, w sensie teraz, trenuję <laughs> jeszcze inaczej, dlatego że parę razy już wspominałam, jest taka dziewczyna Natasza i ja ją uwielbiam, naprawdę uwielbiam i po prostu jakby ona pokazała mi trochę fitness i cały ten świat w taki sposób, że to może być zdrowe i możemy się jednocześnie cieszyć życiem, a nie tylko obsesyjnie trenować, liczyć kalorie. I ona ma swoje programy treningowe. Generalnie mi bardzo się podoba sposób, w jaki ona trenuje, bo trenuje tak, żeby to było takie funkcjonalne dla, wiecie, dla życia codziennego. No i właśnie ja też staram się trenować w taki sposób i ostatnio wypuściła nowy program, który nazywa się Move 2022 i ona tam mówiła o tym, że to jest taki styl, w jakim ona trenuje.
No i stwierdziłam, że dobra, zainwestuję. <laughs> Kupiłam to i zobaczymy. Teraz oczywiście jest trochę trudniej, bo są studia i trochę mi się to wszystko rozjeżdża, bo mam tak 2 dni w środku tygodnia wywalone w ogóle jakby z życiorysu, ale po prostu jadę sobie tak, wiecie, te dni treningowe, co mam, to robię po kolei z tego planu i nie patrząc za bardzo na rozkład poniedziałek, niedziela. Znaczy w ogóle ja będę chciała nagrać dla Was na koniec takie podsumowanie całej tej przygody, jak skończę ten program, bo on trwa 3 miesiące i zobaczę, co przyniosę do swojego takiego codziennego treningu, a co raczej nie. No i właśnie ona jakby mówiąc o tym programie mówi, że te treningi takie obowiązkowe, w sensie w tym programie, generalnie skupione są na tym, że mają zajmować godzinę. Nie wiem, jak ona to robi w godzinę. Serio, w sensie wierzę, że ona to robi, bo jeśli ma takie doświadczenie, kondycji i tak dalej, no to wow. Ale ja dzisiaj robiłam trening dołu i szczerze, że razem z rozgrzewką zajęło mi to 2 godziny. 2 bite godziny. Od wyjścia z szatni do powrotu do szatni. Także no, 2 razy dłużej w sumie, ale może dojdę do wprawy i już, bo też inaczej jest, jak się zna ćwiczenia, a tutaj były takie ruchy, które robiłam pierwszy raz i wiecie, musiałam się tak upewniać, czy na pewno dobrze robię, nagrywałam się, tutaj zresztą widzieliście to. Wracając do meritum, wróciłam tak zmęczona, że zjadłam ten obiad i po prostu zasnęłam. Ale już pomijając to, że zasnęłam, to przez ten trening, przez to spalanie i jeszcze byliśmy teraz na spacerze, który też tam chyba z 6 km, czy no coś koło tego. Także zjadłam kolejnego precla. I tym sposobem nie zmieścimy się już w 2000 kalorii, ale jeśli nie miałabym tego aż tak intensywnego treningu, to myślę, że nie zjadłabym już tego kolejnego precla, chociaż były tak pyszne, że możliwe, że i tak bym zjadła. Nieważne, był pyszny, nie żałuję, więc tym sposobem zrobimy z tego jadłospis jednak na 2200 kalorii. Albo 2, jak nie zjecie tego precla dodatkowego. Tak mi się wydaje, że powinnam się zmieścić w dwóch, bo teraz właśnie zrobiłam sobie kolację i tutaj, żeby jeszcze trochę podbić białko, to zrobiłam skyr z odżywką białkową o smaku białej czekolady i do tego śliwki, bo kupiłyśmy, i troszeczkę banana i wszystko posypałam cynamonem. Także jest pysznie, jest mega prosto, jest szybko i o to chodzi, ale jeszcze nie kończymy filmu, moi drodzy, jeszcze nie wyłączamy. A! Patrzcie, co kupiłam. Mandarynkę, ciekawe, czy będzie dobra. W każdym razie jutro jadę na uczelnię znowu, więc nie będzie mnie w domu cały dzień, więc będę przygotowywać jedzenie dzisiaj jeszcze wieczorem na jutro, także pokażę Wam, co zrobię.
Dobra, więc jutrzejsze jedzenie w szkole, na studiach, to będzie coś takiego pod tytułem wykorzystujemy wszystkie resztki z kuchni, więc mam trochę makaronu z dzisiaj, resztka piórka, pół awokado, indyka i zrobimy z tego taką sałatkę. Zobaczę w trakcie, czy jeszcze coś dodam. Aha, no i generalnie to miałam mozzarellę tutaj zamiast piórka, ale ta pani stwierdziła, że ona cierpi na niedobór mozzarelli. Nie możesz tego jeść, wiesz? Papa. Tak, idź sobie. Ty już jadłaś. Jadłaś już. Tak, jadłaś. No, pamiętasz, to było dzisiaj. 3 razy. Nie. Nie. Idź sobie. Fejronek, bo zaraz się skaleczysz tutaj. No dobra, więc w tym filmie to już wszystko i dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się niedługo. Pa!